Dlaczego kobiety wybierają zazwyczaj spokój i milczenie zamiast siebie? Dlaczego tak często kobiety boją się zawalczyć o siebie i pokazać, co tak naprawdę czują? Dlaczego tak często wybierają spokój i brak konfliktu, zamiast po prostu powiedzieć, czego od życia i od innych chcą? Nie może być tak, że wybieracie, drogie panie, tą niby łatwiejszą drogę. Ta łatwiejsza droga tak naprawdę odbiera wam godność. Ta łatwiejsza droga odbiera wam właśnie tą pewność siebie, której tak często szukacie. Bo wybieracie, wydaje wam się, milczenie, które nie kosztuje nic. Prawda jest jednak taka, że w momencie, kiedy nie mówicie, czego pragniecie, nie mówicie, co wam na sercu leży, to tak naprawdę przestajecie istnieć. Także zrozumcie, że najważniejsze w życiu to pokazywać, kim się jest. Najważniejsze w życiu to pokazywać to, co się czuje i nie bać się tego. I za żadną cenę nie dać sobie tego odebrać. Bo bardzo często to wy podejmujecie tą decyzję, milcząc i wybierając spokój, zamiast wybrać po prostu siebie. Macie prawo do szczęścia. Macie prawo do tego, aby w życiu coś osiągnąć. Tylko musicie nauczyć się to pokazywać. I tak naprawdę decyzję, czy tak się stanie, musicie podjąć same.